No.
Na temat książki parę słów teraz. Ty tą książkę dedykujesz twojej córce.
Tak, tytuł książki jest Nina, tego w szkole ci nie powiedzą. I ja jakby właśnie mówię jej wszystko, <laughs> wszystko jej mówię o tym, o czym właśnie nie jest przekazywane w tak zwanym edukacji, czyli w programowaniu szkolnym.
Tak. To mi się spodobało właśnie.
Więc ja tu jej opowiadam, bo książkę potraktowałem jako taką autoterapię, bo ja chciałem z siebie wyrzucić nagromadzony bagaż tego wcielenia, wiesz?
Aha. Tak, czasem jest dobrze. Tak, to jest terapeutyczne.
I ja poczułem, tak, i ja poczułem taki impuls, że muszę, bo ja już wszedłem na tą drogę takiego tak zwanego przebudzenia, ale właśnie jeszcze czułem, że muszę się podzielić ze światem swoimi brudami, czyli przyszedłem na czyściec zwany ziemią i chciałem się wyczyścić i czułem, że muszę to z siebie wyrzucić i postanowiłem przelać to na papier, nie?
Chciałeś się wypisać.
<laughs> Tak. W każdym bądź razie opowiadam tutaj, jak doszło do tego, że teraz rozmawiam z tobą.
No.
Przez co musiałem przejść, ile tak zwanych związków musiałem rozwiązać, ile nałogów musiałem wpaść. A mogę powiedzieć, że byłem uzależniony od alkoholu, od marihuany i innych używek, które zmieniały moją świadomość, bo wydawało mi się, że będąc na scenie, to mi ułatwi kontakt z publicznością, nie? I więc ja używałem takich środków, tak, że tak, jarają i ćpają, no i
No tak, to jest w tym świecie show biznesu. Wszyscy jarają najpierw mikrofon i wychodzą. Joe Cocker wychodził z mikrofonem, tutaj miał jointa, a tu flaszkę.
<laughs> tak jak mówisz, no i w każdym bądź razie w pewnym momencie ja sobie pomyślałem, że ten eksperyment już mi się znudził, wiesz? Ja naprawdę, no nie mogłem wytrzymać z samym sobą, rozumiesz?
Tak, tak, tak. Nie można wytrzymać później. Mhm. Tak, ja znam to.
I postanowiłem po prostu coś z tym zmienić, tylko jak to zrobić? I w pewnym momencie, na co zmienić?
Tak. Na co zmienić?
I w pewnym momencie mówię, jak się pozbyć tych brudów, bo wiedziałem, że te moje mankamenty, te zwane, te minusy, tak zwane potocznie, to one jakby są, że ja szukałem, już wiedziałem, że przyczyna jest we mnie.
Tak. Tak.
Wiedziałem, że jest przyczyna we mnie i bardzo chciałem tą przyczynę odnaleźć i stwierdziłem, że w pierwszej kolejności muszę pozbyć się tych wszystkich
Co zmienić w sobie, żeby się żywiło życie?
tak, tak. Uzależnienia te wszystkie, które mi stwierdziłem, że to przez nie jakby moje życie wygląda tak, a nie inaczej, nie?
Tak, tak, tak.